Gnębiony chłopak zaczął trenować, by upokorzyć prześladowców w internecie. Hobin Yu jest samotnym licealistą, który chodzi do klasy z paroma popularnymi osobami. Jednym z nich jest Paggo, który świętuje dzisiaj wbicie 700 tysięcy subów na YouTubie. Z tej okazji postanowił odpalić streama w trakcie przerwy między zajęciami. Razem z Rumi, czyli kolejną youtuberką w klasie, zrobili dla widzów pewną niespodziankę. Niestety główną atrakcją tego live'a został nasz bohater Hobin, któremu Rumi zrobiła upokarzający makijaż. Zażenowany Hobin myśli tylko o tym, czemu wszystko w tym świecie musi krążyć wokół zasięgów w internecie i szczerze ma tego dość. Okazuje się, że miły przed kamerą Paggo w rzeczywistości poza internetem gnębi Hobina i zmusza go do robienia z siebie pośmiewiska na jego streamach. Po zakończonym live'ie pełen wstydu Hobin idzie do łazienki zmyć to z twarzy i szczerze chce zniknąć z tego świata. Zaczyna zazdrościć, że wszyscy poza nim, nawet tak obrzydliwi ludzie, mają w sobie to coś, co pozwala im zarabiać w internecie pieniądze, których to on w tym momencie naprawdę potrzebuje. Po powrocie do klasy dostaje niespodziewanego kopniaka od Snapera, czyli kamerzysty Paggo, który jest jedynie jego przydupasem. Gdy ten bije go bez powodu, Hobin przypomina sobie, że Snapper jest tak naprawdę bardzo słaby w walce i rzuca w jego kierunku groźne spojrzenie. Po tym spojrzeniu Snapper natychmiast się wycofuje i próbuje obrócić całą sytuację w żart. Tak naprawdę ten blond chłopak nie robi nic oprócz trzymania się silnymi dla bezpieczeństwa, żeby nie skończyć na dnie szkolnej hierarchii. W międzyczasie Rumi dziękuje Paggo, bo dzięki niemu zarobiła na streamie 30 tysięcy jenów. Zaskoczony Hobin nie dowierzał, że tak ogromną ilość pieniędzy udało im się zarobić jedynie na krótkiej przerwie obiadowej. Zaczyna nawet myśleć o założeniu własnego kanału na YouTubie. A w tym czasie, co o tym pomyślał, słyszy te same słowa z ust Snapera. Snapper pyta Paggo, co potrzebuje do założenia własnego kanału. Na co ten odpowiada, że nie może zarabiać jako nieletni, chyba że zdobędzie konto bankowe kogoś dorosłego. Okazuje się, że Snapper podkradał wcześniej pieniądze z konta rodziców, więc nie ma do niego dostępu. Ale wtedy ten cwany blondynek wpadł na inny pomysł. Zadaje pytanie Hobinowi, czy jego mama już umarła, bo słyszał, że trafiła do szpitala. Uznał to za świetną okazję, żeby użyć jej konta do swojego YouTube'a. Gdy cała reszta się z tego śmieje, przygnębiony Hobin zaczyna się obwiniać, że nie postawił im się nawet po usłyszeniu tak okrutnych słów. Po szkole odwiedza w szpitalu swoją schorowaną mamę. Po chwili rozmowy zainteresowała się jego siniakami na twarzy. Nie chcąc ją martwić, Hobin odpowiada, że to nic takiego i prosi, żeby skupiła się na rehabilitacji. Przy wyjściu płaci za leczenie mamy w recepcji 30 tysięcy jenów. Myśli tylko o tym, że dla niego to jest tak dużo pieniędzy, na które musi pracować cały tydzień w McDonaldzie, a oni zarobili to gadając do kamery przez 30 minut. Gotując burgery zastanawia się, co jest nie tak z tym społeczeństwem. Jednak gdy traci już chęci do życia, podeszła do niego piękna idolka restauracji Bomi, co natychmiast przywróciło mu nadzieję. Podczas podziwiania jej urody do restauracji wchodzi jego prześladowca Paggo i kamerzysta Snapper, którzy na streamie postanowili zrobić pewien challenge. Paggo podchodzi do Bomi i daje jej wyzwanie, że musi odtworzyć identycznego burgera jak z ulotki, albo będzie musiała mu dać swój numer. Zaniepokojona Bomi nie ma pojęcia, co zrobić, bo wie, że jest to dla niej niewykonalne. Ale w tym czasie znienacka pojawia się Hobin, któremu udało się skończyć identycznego burgera i niczym Sigma wyprasza Paggo z lokalu. Zaskoczony Paggo nawet nie odezwał się słowem, a pracownicy wiwatują nowemu królowi burgerów. Jednak przerażony Hobin wie, że będą z tego problemy. Tego wieczoru po pracy widzimy Snapera, który robi live'a z domu Hobina. Okazuje się, że wcześniej zgodził się na układ z pożyczeniem konta mamy, ale teraz zastanawia się, co mu odbiło, że wpuścił kogoś takiego do swojego domu. Mimo wszystko postanowił to wytrzymać, bo bardzo potrzebuje pieniędzy. Robiąc za kucharza, miał zamiar zanieść Snaperowi jedzenie, ale przypadkiem potyka się o kabel, odpinając zasilanie komputera. Po dostaniu gorącym makaronem prosto w twarz, Snaper zaczyna kopać Hobina za stratę 30 tysięcy jen, który właśnie miał dostać w donejcie. W czasie, gdy nasz bohater zastanawia się, co poszło nie tak w jego życiu, że jest bity we własnym domu, z ust Snapera padają obrzydliwe słowa. To ty jesteś powodem, przez który twoja mama dostała raka. Te słowa wywołują tak ogromną złość w Hobinie, że przestaje bezczynnie leżeć i odpowiada ciosami prosto w twarz Snapera. To jego pierwszy raz, kiedy kogoś zaatakował. I stwierdził, że walka wcale nie jest taka straszna, jak mu się wydawało. Ale niespodziewanie podczas ich bójki możemy dostrzec, że kamerka wcale się nie wyłączyła. Po tej naprawdę komediowej walce na pięści, przybory kuchenne, a nawet jedzenie, Hobin siedzi sam cały posiniaczony. Gdy schodzi z niego adrenalina, zaczyna czuć ból i myśli tylko o kolejnych wydatkach na naprawę mieszkania. Przynajmniej, żeby zaoszczędzić na prądzie, wyłącza zasilanie w domu i usypia. Niespodziewanie z samego rana budzi go telefon od zrozpaczonego Snapera, który każe mu usunąć to nagranie z internetu. Zdziwiony Hobin nie ma pojęcia, o czym on mówi, ale wtedy zorientował się, że kabel, który odpiął, nie był od komputera, lecz samego monitora. A gdy wyłączył przed snem prąd, cała ich transmisja została wrzucona do internetu. Dociera do Hobina, że widzowie całą noc komentowali ich śmieszną bójkę. Hobin od razu się rozłączył i gdy wchodzi na YouTube, widzi, że ich nagranie poszło wiralem, zdobywając 10 milionów wyświetleń. Załamał się, że nie jest już obrażany tylko w szkole, ale też przez ludzi na całym świecie. Już prawie usunął przez to film, ale powstrzymał go przed tym pewien komentarz. Osoba ta pisała o ogromnej ilości zarobków z takiego filmu. Natychmiast zabrał się za obliczenia i nie był w stanie uwierzyć, że był to cały milion jenów. Przenosimy się do szkoły, gdzie widzimy znajomych wyśmiewających ich bójkę na makaron. Niestety w tym czasie wchodzi do klasy Snapper, a oni wszyscy rzucają w jego kierunku pogardliwym spojrzeniem. Zdał sobie sprawę, że jego popularność spadła, więc musi coś zrobić, żeby nie zostać pośmiewiskiem na zawsze. By być znowu wyżej w hierarchii, wybrał sobie nerda na kozła ofiarnego i go uderzył. Na co ten spokojny nerd odpowiedział Lewym prostym w twarz Snapera. Gdy jest dobijany na ziemi, prosi Paggo o pomoc, na co ten tylko odpowiada szyderczym uśmiechem. W tym momencie zdał sobie sprawę, że właśnie upadł na dno. W czasie, gdy Snapper był bity w szkole, Hobin wybrał się do szpitala zapłacić za kolejny tydzień leczenia mamy. Nie spodziewał się jednak, że cena wzrosła aż do 120 tysięcy jenów. Ale tym razem na szczęście pieniądze już nie były dla niego problemem. Spacerując po rynku sprawdza rosnące wyświetlenia pod filmem. Ale przez chwilę nieuwagi dostaje w twarz od Snapera. Snapper obwinia go o swoje aktualne życie i krzyczy, żeby oddał mu połowę pieniędzy. Rozpoczyna to ich kolejną bójkę, ale tym razem na środku ulicy. Hobin odpowiada, że sobie na to zasłużył i nie dostaniesz żadnych pieniędzy. Po walce siedzą niczym bracia przy zachodzie słońca, a Hobin pociesza smutnego Snapera, ale dodaje, że i tak nie zobaczysz żadnych pieniędzy. W tym czasie Snapper wyciąga swojego asa z rękawa. Okazuje się, że on to wszystko zaplanował i zostawił telefon tak, by idealnie nagrał z ukrycia ich walkę. Hobin obawia się, że Snapper chce go w ten sposób zniszczyć, ale on tak naprawdę przyszedł tutaj z pewną propozycją. Chciałby, żeby połączyli wspólnie siły. Jako były producent Paggo ma ogromne umiejętności, więc obiecuje Hobinowi dużo więcej pieniędzy, niż sobie może wyobrazić. Mówi, że on się zajmie wszystkim związanym z filmami po prace papierkowe, a nasz bohater musi jedynie stać się gwiazdą przed kamerą. Snapper myśli, że Hobin jest głupi i proponuje podział 90% zarobków z filmów dla siebie, a jedynie 10% dla Hobina. Gdy myśli, że wszystko idzie zgodnie z jego planem, Hobin subtelnie pokazuje mu środkowy palec. Snapper nie spodziewał się takiego obrotu spraw i od razu zaczął się licytować, kto ile procent weźmie. Zmniejszał ciągle i ciągle procent swoich zysków, aż w końcu zdesperowany powiedział, że wystarczy mu jedynie 10%. Taka oferta już dużo bardziej pasowała Hobinowi, który bez zastanowienia pyta: no to jaki content będziemy robić? Zasmucony Snapper wyjawia swój epicki pomysł, podczas którego na streamie Hobin będzie musiał się bić z wszystkimi napotkanymi gnębicielami. Jeśli chcecie zobaczyć, jak wielu złych ludzi ten słaby chłopak będzie musiał pokonać, to nie zapomnijcie zostawić suba z dzwoneczkiem.